Cześć, Zosia Leoszewska z tej strony, łączę się z Tobą z Florydy i dzisiaj do Ciebie przychodzę z taką krótko, ale bardzo ważną myślą, jak bycie proaktywnym tak naprawdę ma bardzo duże znaczenie na nasze życie. Proaktywność to nie tylko podejmowanie inicjatywy, ale również branie odpowiedzialności w ogóle za swoje życie. To nie jest jakieś właśnie szczęście, to nie jest, że na przykład masz sprzyjające warunki, czy jakiś przypadek, to Ty w pełni decydujesz, jak to Twoje życie wygląda. Ludzie sukcesu nie czekają na jakiś idealny moment, oni po prostu działają. Oni szukają możliwości, a nie wymówek. I co daje w ogóle Tobie bycie taką osobą proaktywną? Po pierwsze, tak naprawdę otwierasz sobie drzwi do sukcesu, bo każdego dnia podejmujesz działania, które dają Tobie szansę na lepsze życie. Nie stoisz w miejscu, nie czekasz na idealny moment, Ty po prostu działasz każdego dnia. Nie marnujesz żadnego dnia, tylko idziesz do przodu. Po drugie, zwiększasz sobie pewność siebie. I czym więcej działasz, tym bardziej budujesz pewność siebie. A po trzecie, pomagasz sobie zarówno w biznesie, jak i również w Twoim życiu osobistym, w Twoim życiu rodzinnym. Jeżeli chcesz pracować online, to nie czekaj, nie odkładaj tego na później. Po prostu zacznij działać. Rób to nawet małymi krokami, ale rób, nie zatrzymuj się. I w ogóle co zrobić, żeby być takim proaktywnym? Przede wszystkim po pierwsze musisz zacząć planować i nie zwlekać, tylko tak naprawdę działać, bo tylko działanie daje Tobie możliwość, że będziesz się rozwijać, że będziesz szła do przodu. Po drugie, nie bój się błędów. Tak naprawdę lepiej uczyć się w ogóle w praktyce, niż w ogóle zatrzymać się w miejscu. A po trzecie, musisz otaczać się ludźmi, którzy Ciebie będą inspirowali, bo pamiętaj, że ich ta pozytywna energia, ich ta właśnie motywacja pozwoli Tobie również działać, bo uwierzysz, że Ty też możesz tak jak oni. Pamiętaj, że tylko działanie zbliża Ciebie do sukcesu. Zadaj sobie dzisiaj pytanie, co dziś możesz zrobić, żeby zacząć spełniać swoje marzenia, żeby zacząć realizować swoje cele? Co dziś możesz zrobić? Zadaj sobie te dzisiaj bardzo ważne pytanie.
Jeśli chcesz więcej od życia, po prostu musisz działać. Nikt, tak naprawdę nikt tego za ciebie nie zrobi, bo to ty jesteś architektem swojego życia. Nie musisz być wielki, żeby zacząć, ale musisz zacząć, żeby być wielki. Liczę na to, że jeżeli nie jesteś jeszcze osobą proaktywną, zaczniesz wdrażać te wszystkie wskazówki, którymi się dzisiaj z Tobą podzieliłam, bo tak naprawdę to Ty tworzysz swoje życie. I musisz być proaktywna, musisz być proaktywny, żeby nic Ciebie nie blokowało, żebyś szła do przodu, żebyś nie czekała na ten idealny moment, bo nigdy jego nie ma. Nie ma czegoś takiego jak idealny moment. Zapamiętaj to sobie. Rób, nawet jeżeli nie masz za dużo czasu, rób to małymi krokami, ale nie stój w miejscu. Bo te malutkie kroki, które będziesz podejmowała, które będziesz podejmował codziennie, zaprowadzą Cię tam, gdzie tak naprawdę chcesz dojść. Trzymajcie się, kochani. Życzę Wam, żebyście byli jak najbardziej proaktywni, żebyście osiągali to, o czym sobie zamarzycie. Pozdrawiam Was i całuję. Do następnego razu.